Siemano, witam, tu Amras, a to piąty odcinek Zagrajmy w Drive Cluba. W ostatnim odcinku w Drive Club Tour zrobiliśmy dwie czasówki i dwa wyścigi. Znaczy nie, dwie czasówki, jeden wyścig. Tutaj tymi fajnymi mini w Indiach bodajże, tak, poznaję po fladze. A w tym odcinku zrobimy tylko dwa wyścigi. Będzie to ten normalny wyścig w Norwegii i tutaj ta czasówka Mercedesów. A w następnym, szóstym odcinku będziemy walczyć o trofeum rekruta. Tak, dokładnie, o pierwsze trofeum w ogóle dostępne w grze. W ogóle dostałem jedną radę, żeby grać kamerą z wnętrza samochodu, więc to też zrobię. Zaczniemy chyba w tym odcinku od tej czasówki, choć mówiłem, że czasówki będą na koniec odcinka, to zrobię jednak teraz na początku. Wierzę naszego Mercedesa, nie wiem który ten ma lepszą sterowność. Widzę, że tym w ogóle nie jeździłem. To pojedziemy tym szybszym, a z mniejszą sterownością. Weźmiemy, a może klubowe malowania, będę się chwalił tym swoim klubem. No nic, na początku wyścigu muszę zmienić kamerę. Wiem, że jest chyba 6 rodzajów kamery. Wiem, że się zmienia za pomocą R1. Dobra, to tą wybierzemy. Myślę, że będzie ciężko naprawdę tą sterować. Będziemy walczyć zaciekle teraz, żeby pobić tą wymaganą po prostu czasówkę, czyli minutę 31. Nie wiem, na ile jest to możliwe, choć widzę, że w poprzedniej próbie miałem minutę 32. No nic. Pierwszy ostry zakręt i standardowo banda. Jadę pod prąd, ale widzę, że gra nie pozwala mi za pomocą panelu dotykowego wrócić na trasę, więc niestety już to jest taka strata, że musimy zacząć od nowa. Po prostu normalnie jak się wjedzie za trasę, to jakby gra pozwala nam wrócić za pomocą, klikając po lewej stronie tego fajnego panelu dotykowego, który jak według mnie się na razie we wszystkich grach, w jakie grałem, bardzo dobrze sprawdza. Czasem jest to po prostu otworzenie mapy, jak w GTA jest to zmiana broni i tak dalej. Więc naprawdę fajna w sumie ciekawostka. Bałem się trochę tego, jak to będzie działało przed kupnem PS4, ale sprawdza się dobrze. Dobra, tu musimy bardziej z respektem podejść do tego zakrętu i tak oczywiście przywaliliśmy. Widzę, że wtedy chyba jeździłem tamtym Mercedesem. Nie wiem, czy uda nam się wycisnąć dobry czas właśnie obijając się o różne tego typu rzeczy. Myślę, że naprawdę, bo widzę, że strata 2 sekund, naprawdę chyba jeżdżąc właśnie wolniej, ja lepiej po prostu wykonując te zakręty, nie obijając się o wszystko, a jadąc naprawdę na przykład te nawet kilkadziesiąt kilometrów wolniej, szło mi to lepiej. Nie wiem, jak to będzie z tą kamerą, aż po prostu siedzę bliżej telewizora, bo nie jestem przyzwyczajony do tego typu jazdy. Mam nadzieję, że to będzie się wam bardziej podobało. Robię to po prostu z rady pewnej po prostu bardziej, wydaje mi się, obeznanej osoby na pewnym forum.
No nic. Widzę, że na drugiej strefie czasowej również mieliśmy dużą stratę. Też ponad sekundę. Nie wiem, czy uda nam się to zrobić. No będzie na pewno walka zacięta do końca, ostry zakręt. I standardowa banda, no niestety. Ale widać nasz cień z najlepszego wyniku na horyzoncie, ale meta już tuż, tuż i niestety czasówka nie będzie na dobry wynik, będzie jedynie na dwie gwiazdki, więc tyle, ile mam. Tutaj już lepszy czas, ale już nie będziemy drugi raz jechać po prostu tego samego, tylko zakończymy to, bo i tak pierwszy raz już na rekrucie powtórzyłem pierwszy wyścig, więc to miało się nie zdarzać do momentu, aż po prostu dojdziemy do tego miejsca, gdzie jestem, jak sam gram, ale no już trudno. Tutaj to wszystko pominimy. Bardzo mało punktów, 800 punktów sławy, czyli jak dla mnie standard. Zawsze tracę wszystko na kolizjach i obijaniu się. Zamiast normalnie wyciągać te parę tysięcy. No nic, no i został nam tylko ten wyścig w Norwegii, a w następnym odcinku będziemy walczyć o to wielkie trofeum rekruta. No dobra, przejdźmy teraz do tego wyścigu. Widzę, że jak już wiem, na okrążenia, bo jedną gwiazdką, której nie zdobyłem, jest to za zdobycie czasu okrążenia. Standardowo jedziemy tym bardzo sterownym, ale w sumie dosyć wolnym Audi. Zawsze jeździłem tym Audi, ale teraz sobie uświadomiłem, że ono jest dużo wolniejsze od tego na przykład Volkswagena. Po prostu wydawało mi się, że jest szybszy. On po prostu ma większą minimalnie chyba prędkość maksymalną, ale dużo mniejsze przyspieszenie, gorszy, nie, lepszy drifting. No dobra, nie wiem. Nie będę się już wypowiadał, może równie dobrze źle patrzę na statystyki, to już w ogóle będzie słabo. Nie będę w ogóle się wypowiadał w tematach właśnie wyścigowych, bo po prostu szkoda się ośmieszać, no. Postaram się, myślę, że mój komentarz teraz bardziej żywy, bardziej z emocjami, bo dostałem właśnie opinię, że ciężko będzie cokolwiek się wybić i tak dalej, no z takim monotonnym komentarzem. Niestety przeczytałem to pod pierwszym, co do pierwszego filmu ten komentarz, a już miałem nagrane pierwsze cztery, więc teraz nagrywając piąty dopiero widziałem to, co jest jakby pod pierwszym i jakie są opinie o pierwszym, nawet nie na samym YouTubie, więc ciężko będzie, trzeba będzie też, będziecie musieli te pierwsze cztery odcinki przeboleć. Mi się wydawało, że jest to znośne, ale skoro pierwsza osoba dająca taką opinię z takich bardziej może znaczących się dla mnie osób, że każda opinia jest dla mnie ważna, ale po prostu taka obeznana mówi mi takie informacje, że po prostu jest monotonnie. Zdaję sobie oczywiście też sprawę z jakości tego dźwięku, bo jak jest to ten mały, nie, ciężko nazwać nawet headsetem, no po prostu ta słuchawka, kurczę, z mikrofonem dołączona do po prostu do Playstation, no to wiecie, to nie jest na pewno dobry wybór, nawet ciężko, szczerze mówiąc, musi być z komunikowaniem się przy jakimś, nie wiem, gęstszych serwerach, czy w GTA naprawdę słabo to wygląda na nagraniach i tak chyba wydaje mi się, że nie jest tragicznie, macie przynajmniej jakość wideo lepszą. No nic, no, 370 zł mniej więcej kosztuje ten dobry headset, ten specjalnie pod PS4, ta nowsza wersja tego poprzedniego. No się trochę się postarać, żeby na niego uzbierać. No nic, widzimy, że mamy piąte miejsce. Znowu, jak już mówiłem, na razie się nie spinam o tę pozycję, ale no, na rekrucie mieć taką pozycję, no na pewno nie jest to dobre, ale teraz kolejny ostry zakręt, dobra, z tego dosyć dobrze wyszliśmy. Niestety, no kopią nam dupę i ciężko będzie chyba to cokolwiek osiągnąć. Widzę jakiś spory podjazd i dalej pojedynek driftowy, no to chyba sobie w ogóle odpuszczę. Nie sądzę, żebym kogokolwiek mógł pobić, ale widzę, że nawet nie nalicza punktów, więc chyba, nie wiem, nie jestem połączony z siecią czy coś w tym stylu. Nie jestem dokładnie pewien, czemu tu nic nie ma. Zastanawiałem się też nad długością odcinków, ale myślę, że to max 15 minut będzie dobra i bez sensu byłoby klejenie dwóch nagrań jakby. Nie, że mi się nie chce, nie, że tego nie zrobił, tylko po prostu te niepotrzebne cięcia jakby dwa początki odcinka nie byłyby dobre. A no, skoro kurczę ten kanał jest w stadium bardzo początkowym, no to kupno taki AverMedia Game Capture HD2, to za 600 to też nie jest na razie dobrym. Nie mówię, że żeby osiągnąć sukces, wiadomo, w takiej branży trzeba wydać trochę pieniędzy, ale na pewno myślę, że nie na pewno na samym starcie. Chciałbym na pewno pierwszą serię na kanale w 100% dokończyć i tak dalej. Ostry zakręt. Dobra, tyle nam się udało i po prostu być dumnym i mieć jakieś osiągnięcie, że się pierwszą serię całą skończyło, choć nie wiem, jak to będzie na zawodowcu i tak dalej z tymi moimi skillami. Widzę, że wyprzedziliśmy zielonego górka, chciałem tak powiedzieć, ale już mnie wyprzedził z powrotem. Tragicznie jeżdżę te zakręty. No nic, no. Dobra, spróbujemy tutaj, widzimy jakiś czerwony Volkswagen również bardzo nas dobija i fajnie się od niego odbiliśmy, tracąc parę punktów. I gonimy tutaj pierwszą trójkę, czwórkę w sumie. No tutaj już tuż przed metą, niedługo meta gonimy. Czołówkę wyprzedzamy jednego, zaraz chyba wyprzedzimy drugiego, będziemy już na trzecim miejscu na podium. Jest dobrze, udało się, mamy trzecie miejsce, jest walka. Jest walka o jak najlepszą pozycję, czy będzie walka o czasówkę? Jest, niedużo brakuje, zostało 4 sekundy, 3, 2, no i nie uda się. Jedna i już jest po czasie, no ale no nic, trudno, no. Ale dojeżdżamy przynajmniej na trzecim miejscu, to jest zawsze parę punktów, 5,5 tysięcy punktów do sławy. Widzę, że prowadzący jednak jechali tym Volkswagenem Golfem, trochę z większym przyspieszeniem, a z mniejszą sterownością.
No nic. Mało postępu dla klubu, trochę dla nas. No i w sumie to by było na tyle, bo teraz jedyne, co nas czeka, to walka. Trzyrundowe mistrzostwa o wielkie, niespotykane, chciane przez każdego trofeum rekruta. Na pewno będzie to wielkie wyróżnienie. No ale to zobaczycie już w następnym odcinku, bo jak teraz widzę, dobija nam 12 minuta, a więc niedługo kończy mi się limit i muszę was już pożegnać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Amras.